Cześć, z tej strony Szymon Moszny, ze mną jest Kacper Bąkiewicz, naczelny spięty Rzeczypospolitej, chociaż dzisiaj jest chyba naczelny spieczony Rzeczpospolitej. Co się stało, Kacper?
Wiesz co, Szymon, wczoraj e, dwie serdeczne przyjaciółki zabrały mnie na kąpielisko Glinianki we Wrocławiu. One wypłynęły materacem na środek jeziora, a ja niestety usnąłem, obudziłem się już taki spieczony.
No to przynajmniej definicja ci fajna wyjdzie za chwilę. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będzie temat, o który wielu z Was bardzo często pytało w komentarzach. Tym tematem jest dół klatki, czyli jak zrobić, żeby ten dół klatki był taki docięty, jak zrobić, żeby ten dół klatki odstawał. I teraz w normalnych warunkach wszyscy robią zawsze wyciskanie sztangi albo sztangielek głową w dół. Jasne, jest to jakieś wyjście. Natomiast istnieje ćwiczenie, które sprawi, że ten dół klatki będzie jeszcze bardziej zaktywizowany. I teraz mięsień piersiowy większy ma w zasadzie trzy części. Część górna, część środkowa nas nie interesuje. My chcemy zaangażować część dolną. I teraz część dolna mięśnia piersiowego większego przyczepia się do blaszki przedniej pochewki mięśnia prostego brzucha, więc w zasadzie te włókna, które chcecie zaangażować, to są tylko włókna dolnej części mięśnia piersiowego większego. One potem sobie lecą tutaj do kości ramiennej. I teraz, żeby maksymalnie zaangażować dół klatki, możecie zrobić takie ćwiczenie. Weź, Kacper, sztangielki. Tu masz drugą. Ok, teraz połóż się, trzymaj sztangielki przy ciele. Możecie robić to, to ćwiczenie na ławce płaskiej, ale mimo wszystko lepiej jest je robić na ławce ujemnej. I teraz tak. Przede wszystkim łopatki ściągasz do kręgosłupa i w dół. Wykonujesz pełną rotację zewnętrzną, czyli roz, roz, odkręcacie w tym kierunku, żeby kciuki były skierowane na zewnątrz. Znowu dopinasz łopatki, mocno wypinaj klatę do góry. I teraz w tej pozycji, w tej maksymalnej rotacji zewnętrznej wyciskasz ciężar do góry, spinasz mocno klatkę piersiową i tym samym ruchem wracasz do pozycji początkowej. Rozciągnij jak najmocniej klatę, ale nie, nie puszczaj łopatek i znowu do góry, hop. Przytrzymujesz i wracasz. I lecisz w ten sposób. Ta rotacja zewnętrzna w połączeniu z wyciskaniem na ławce ujemnej sprawi, że dolna część klatki piersiowej będzie pracowała szczególnie mocno. Trzymaj brzuch mocno. Właśnie. Pamiętaj, całkiem rotacja zewnętrzna. Wiem, że to jest trudne, bo twoje ciało dąży do rotacji wewnętrznej, ale staraj się to zrobić mocno, bam. Ok, dobra, wystarczy. Dobra, Kacper, jak ćwiczenia?
<laughs> Powiem Ci, że opaliłem się jak Johnny Bravo, byłem u fryzjera, a klata jest już napięta jak plandeka, więc działa, działa mocno, działa mocno.
Dokładnie. Także słuchajcie, jeśli chcecie zaangażować dół klatki, nie mieliście do tej pory fajnego ćwiczenia, spróbujcie i napiszcie w komentarzach, czy działa, czy spina wam dobrze klatę.
I jeśli macie jakieś pytania, jeśli są jakieś ćwiczenia, które chcielibyście, żebyśmy razem z Kacprem dla Was pokazali, piszcie w komentarzach, co to za ćwiczenia. Jeśli kanał Wam się podoba, subskrybujcie go i oglądajcie nas w następnych odcinkach. Do zobaczenia.